Cześć! Zestawienie komiksów, które są dla mnie dziesięć na dziesięć, rozpoczniemy od Marvels Kurta Busieka i Alexa Rossa. Trzymam tutaj właśnie wydanie jubileuszowe od Muchy Comics. Jak możecie zobaczyć, prezentuje się solidnie. E, bardzo dobrze się składa, bo idealnie współgra to z hiperrealistycznymi e, ilustracjami Rossa. Sam komiks jest swoistym listem miłosnym do ery srebrnej i złotej komiksów Marvela, przypadających mniej więcej na lata trzydzieste do siedemdziesiątych. Fabułę śledzimy oczami fotoreportera Phila Sheldona, który jest świadkiem wydarzeń od pojawienia się pierwszych superludzi, jak ludzkiej pochodni czy Submarinera, aż po przybycie Silver Surfera, Galactusa, czy chociażby pojawienie się mutantów i Spidermana w Nowym Jorku. Jeżeli chodzi o sam komiks i wydanie, nie kończy się na planszach, ale co najmniej połowa tego tomu to jest ogrom dodatków specjalnych. Znajdziemy w nim chociażby wyjaśnianie niektórych kwestii, jakieś przypisy, scenariusz, czy chociażby szkice i ilustracje, które zostały przygotowane przez Alexa Rossa. Serdecznie, serdecznie polecam ten komiks. Jest obowiązkową pozycją dla fanów Marvela, a Was, żeby poznać pozostałe, zapraszam do obserwacji i polubienia. Do zobaczenia.